Hej, hej kochani, witam Was w kolejnym dniu. My dzisiaj mamy fajny koncert, Julianek będzie śpiewał w szkole, także idziemy teraz, będziemy stać w kolejce i Milanek też wychodzi, idziemy wszyscy razem. Jak Julianek, zadowolony jesteś?
Tak.
No, już miałeś dwa przedstawienia, teraz trzecie.
Tak.
Nie stresujesz się?
Nie.
Nie ma czym.
Nie.
Idziemy. Czekamy? Jesteś excited? Nie.
Co?
Czytam.
Czytaj, co będzie pierwsze.
No, zaraz poczytamy.
Shine the world, hope shone bright in the world. We need wrong, bright in the world. Shine a little light on the world. Shine a little light on the world. Shone bright in the world. We need wrong, bright in the world. Shine a little light, shine a little light, shine a little light on the world. A little light on the world. Shine a little light on the world. Shore, I listened, I opened, I looked to left and right, but not there was a stirring in the still, dark night. Someone came knocking, knocking at my wee small door. Someone came knocking, knocking, sure, I'm sure, I'm sure. I listened, I opened, I looked to left and right, but not there was a stirring in the still, dark.
Hey, what you doing? Nothing. Hey, what you waiting for? Nothing. Hey, what you thinking about? Nothing. What? Nothing? No, nothing. I could while away the hours, conferring with the flowers, consulting with the rain. Hello, flowers, hello, rain. In my head, I'd be scratching while my thoughts were busy hatching if I only had a brain. I would unravel any riddle or any individual in trouble or in pain. Ooh, ah, in my thoughts, I'd be thinking I could be another Lincoln if I only had a brain. Oh, I tell you why, the ocean's near the shore.
I don't see Julian. Oh, hi! Oh my goodness, this was so fun!
Ale super
Oh, I like the CC so so Good job! Robimy teraz sernik pistacjowy. Dodajemy już tą naszą bazę serową, ale ładnie wygląda. Przepis Thermomixu, super. Będziemy robić sałatkę, surówkę z brokuła. Mamy różne tutaj przygotowane warzywa, wstawiamy je i będziemy miksować. I z Thermomixu surówka brokułowo-wiosenna. I surówka wyszła taka, sałatka surówka. Patrzcie, jaka piękna. Przyszliśmy tutaj na balkon, żeby sobie zjeść, popróbować. I jest wyśmienita, polecam. Przepis Thermomixu, chyba sałatka brokułowo-wiosenna. Coś takiego. Jeszcze dodaliśmy tutaj cebulkę, bo my lubimy tak ostrzejsza, żeby była. A pogoda za nami jest taka. Troszeczkę wieje wiatr, ale jest ciepło i przyjemnie. Siedzimy sobie, podziwiamy tutaj widoki. O.
Mama jest tutaj ze mną. Hello, mami. Następnie robimy tutaj hummus z groszku. Groszek już tutaj mamy, miętę, pietruszkę, sól, pieprz, cytryna i to w sumie na tyle. Także też przepis z Thermomixu. I tutaj mamy hummus z groszku gotowy. Ja tak jeszcze przyozdobiłam go trochę olejem i pieprzem świeżym. Kolejne danie to jabłecznik. Mamy tutaj już położoną, co to jest? Pianę. <laughs> Będzie beza. Zaraz to rozprowadzimy ładnie. Wstawimy do piekarnika.
Milan. Da?
Zobaczcie, jakie piękne tutaj mamy róże. Przyjechałam tutaj do sklepu i chciałam wam pokazać, że tutaj jest przepiękny widok. Hej kochani, witam was w kolejnym vlogu. Może zdejmę te okulary. Słoneczko świeci, jest przepiękny dzień. Ja przyjechałam, bo właśnie zauważyłam tu już wcześniej, jak jechałam tędy, jest takie stoisko i na tym stoisku są truskawki. Truskawki takie już tutaj native, czyli hodowane teraz w Connecticut, nie przywożone znikąd indziej, także idę po te truskawki, zobaczę, co tutaj jest i zapraszam Was do oglądania. Znalazłam jakiś kwiatek, który mi się bardzo spodobał, nazywa się Lobela i niby tak ładnie kwitnie przez całe lato, a ja lubię takie kwiatki. Jeszcze idę do takiego innego miejsca, gdzie są jeszcze inne odmiany i zobaczę, co tutaj jest. O, zobaczcie, jak te kwiatki pięknie kwitną. Super. Ale piękne, piękne, piękne truskawki za ile? Za 8 dolarów. Ale wyglądają cudnie. Przyjechałam do sklepu ogrodniczego. Chciałam zobaczyć, czy tutaj też sprzedają kompost i ziemię, żeby włożyć właśnie tą ziemię do naszych skrzyń z warzywami. Ja zamówiłam gdzieś indziej, ale coś tam z dostawą nie można było dokładnie się tak umówić, także przyjechałam tutaj zobaczyć i jest o wiele droższa, 58 dolarów za yard, także nie wiem jeszcze, co zrobię, ale pochodzić sobie bardzo lubię po takich sklepach. Zobaczcie, jakie fajne rzeczy mamy za sobą, jakie nie rzeczy, tylko rośliny, drzewa, krzewy. Ja uwielbiam taki klimat.
Mamy tutaj też i pomidorki. Jednak tutaj są naprawdę bardzo drogie. 5 dolarów za tak 3 feet. No i 3 inche, nie feet. <laughs> Dobrze by było, żeby tyle kosztowało. Mamy różne tutaj rodzaje. Tutaj też jest koperek. Ciekawe, czy pachnie. Nope, nie pachnie. <laughs> Ale tutaj mamy wybór. Zobaczcie. Normalnie całe. No cała szklarnia jest ogromna. I wybór jest naprawdę bardzo, bardzo ciężki, ale ja już wybrałam jedną roślinkę i ona wygląda tak. Bardzo mi się podoba. I ona kwitnie niby od połowy, tak, od połowy spring, jak jest spring po polsku? <laughs> Zima, lato, wiosna, jesień, wiosna, o, od połowy wiosny do jesieni. Taka ładna stacja. Zobaczcie, jaki fajny. Tutaj jest kabinecik. Chyba nie na sprzedaż, tylko tak, żeby położyć coś, ale bardzo mi się to podoba. Nawet mi kwiatek tutaj pasuje. Pierwszy raz dzieciaczki jedzą sobie śniadanko na balkonie. Milanek ma tutaj swoją jajecznicę.
Why is not putting that thing there?
Bo tutaj nie ma nic, kochanie. Tu się nic nie kładzie. A Julianek je co? Mozzarella and cheese. Smaczne? Ja też tutaj mam jeszcze trochę jajecznicy.
I'm not sitting because hard.
Ja wiem, że tutaj twarde, ale tutaj się nic nie kładzie, kochanie. A Julianek co robi? Będzie chciał grać w kartę. Dzisiaj mamy Dzień Dziecka. Bardzo pyszne, smażone warzywa. Uwielbiam kalafior, cukinia idealna. A tu mamuś przyszła do nas na co?
Na warzywka.
Na warzywka mama zrobiła, przyniosła. A tutaj fajnie na balkonie sobie posiedzieć.